Teraz powraca nam temat aresztowania Buddy. Mamy ciekawe zarzuty do Boxdela, które Kamil USA rozwinął w rozmowie ze mną oraz kolejne oskarżenia od byłego wspólnika Buddy, który zarzuca mu okłamywanie swoich widzów.
O, i tego jestem bardzo ciekaw.
Zacznijmy od ciekawych zarzutów, które Kamil USA, czyli aktualnie chyba jeden z takich naczelnych obrońców Buddy, wystosował w stronę Boxdela, czyli teoretycznie również bliskiego kolegę Buddy. Jak pewnie kojarzycie, to pierwsze kroki na YouTubie Budda stawiał właśnie z Boxdelem. Wtedy przerabiał mu samochód, wynajęli ten apartament w Krakowie za 5,5 miliona złotych.
Bunie, dzięki.
Potem razem mieli też stworzyć markę Dose.
5,5 miliona.
No i też całkiem niedawno przy okazji tworzenia filmu o tym gigantycznym apokalipsie, Budda wraz z Boxdelem był tam w towarzystwie Kamila USA.
5,5 miliardów.
Przecież to chłopie jedzie, ja jechałem tu z 30 mil.
A to było słychać, jakbyś miał
Bo to tak brzmi.
No faktycznie.
przynajmniej ze setkę.
No i widać tam było,
No i jest, moi drodzy, coś mnie gryzie. Co cię gryzie, Mateusz? No i jest, moi drodzy, 10 pakietów wspierania. No bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Zajwo. Naprawdę ślicznie, ślicznie dziękuję, mocno doceniam. Przepotężne wsparcie na dzisiejszym streamie. Przeogromne. Doprawdy wyborne, patrz. Nie miałeś wspierania, szósty miesiąc wspierania właśnie ci wbił. Dziękuję. Naprawdę ślicznie dziękuję, doceniam. Jak się w ogóle czujesz, Spysiu? Jest okej, dziękuję bardzo.
że mieli raczej ze sobą
Nie dziękuję Zajwo, tylko Shiro? <laughs> Nie, no jak?
dobre relacje, ale szereg zarzutów do Boxdela pojawił się po aresztowaniu Buddy. W najnowszym nagraniu Kamil USA zarzuca mu brak chęci pomocy, kiedy była mowa o wpłacie na kaucję
Ten chłopak zaryzykował swoją
To już chyba z trzeci raz słyszę, nie?
reputację. Stał za tobą i cię popierał jak prawdziwy kolega.
Dzięki, Zajwo.
A ty, parchu jebany, jak była mowa
<laughs> To jest cudowne. Trzeci raz tego słuchałem, ale mógłbym jeszcze z 10 razy.
o kaucji na początku jego sprawy, wyjebałeś słuchawką i powiedziałeś, że nie pomożesz.
Samych tych 2 sekund. A propos parcha.
oraz tak między słowami sugeruje, że to Boxdel mógł być jednym z czynników, dlaczego w ogóle doszło do aresztowania.
Cześć, Zosia.
A na dodatek teraz się dowiadujemy, że prawdopodobnie ty byłeś jedną z wielu
Ty, panie trawie, taki fałsz bije od niego, że szkoda gadać.
osób, która go wie to gówno.
No. Bajkopisarz.
No i na koniec jeszcze coś wspomniał o długu na 20 tysięcy dolarów.
Buxton, nie zapominaj jeszcze. Lecisz mi 20 tysięcy dolara.
Lecisz mi?
I want my money Monday.
Stwierdziłem,
I want my money Monday. Mnie bawi, jak podnosi głos, jak to mówi. <laughs>
że dzwonię się z panem Kamilem USA, żeby troszeczkę bardziej rozszerzył ten wątek, na przykład z kaucją. Jestem trochę cymbałem, bo nie nagrałem jego audio, więc może źle brzmieć. Sorry, ale już na starcie dowiedzieliśmy się całkiem ciekawej rzeczy, czyli to, że na początku sprawy mogła być możliwość płacenia kaucji na Grażynkę.
Dobry wariat. Oj, konop.
Ja na początku była opcja, 90% była opcja, że Grażyna dostanie kaucję.
To mogli muzykę chociaż wyłączyć. Po cholerę ta muzyka jeszcze w tle.
Aha.
Był mały procent, że Kamil też dostanie kaucję, ale to miała być duża kaucja, nie?
No i Budda wskazał prawnikowi kilka osób, które byłyby w stanie przekazać te pieniądze na wykup. I miało to wszystko wynosić około 1 bądź 2 miliony złotych.
Kamil wyznaczył parę osób, Do Mickiewicza, mecenasa Mickiewicza, z kim ma się skontaktować, nie?
No i jak twierdzi Kamil USA, Boxdel miał jebawką i nie pomóc.
No i Boxdel był
No dobra, czyli tak, słyszymy od gościa, który nie lubi Boxdela, że Boxdel walnął słuchawką i ogólnie przedstawia go w takim negatywnym świetle. Ciekawe dlaczego.
skontaktowany i Boxdel odmówił pomocy jakiejś, w ogóle pomocy i powiedział, że nie pomoże jedną słuchawką. Nie mogę powiedzieć, z kim on rozmawiał i komu to odmówił, no bo nie chcę zamieszania żadnego robić, ale było takie.
Z wiadomości, które Kamil USA wymieniał z Boxdelem, dowiadujemy się, że Michał twierdzi, że jest to kłamstwo. Później wspomina, że podobno prosili go o wpłatę 500 tysięcy złotych na kaucję, a on teraz nie może sobie pozwolić na taką wpłatę i po prostu chciał dać trochę mniej. Natomiast
Nie może sobie pozwolić na taką wpłatę. I czegoś dowiadujemy jeszcze? A, no właśnie, a wcześniej oglądaliśmy tego shota, na którym widać, jak Boxdel gdzieś tam trwoni kasę, wyrzucając te pieniądze, banknoty w jakimś strip clubie, nie?
Kamil USA twierdzi, że w ogóle takiej propozycji nie było i to ma być informacja od mamy Grażynki. Więc mamy takie słowo przeciwko słowu, bo nie każdy nagrywa się dyktafonami. Natomiast skoro jest to informacja, która wypłynęła
Może miał poinwestowane? Nie wiem. Cholera wie w sumie. O czym szczerze nie pomyślałem.
od rodziny Grażynki, no to pewnie prawdę poznamy w przyszłości,
No dobra, ale sam powiedział, wiesz, nawet sam tutaj napisał, że całości nie może, ale jakąś część jak najbardziej. Że się może z kimś zrzucić. Też źle?
jak Grażyna albo Budda wyjdą na wolność.
Jezu.
Ale kiedy to będzie, to nie wiadomo. Co do zarzutu, że Boxdel rzekomo miał być jedną z osób, która doprowadziła do aresztowania, no to żadnych konkretów od Kamila USA się nie dowiedziałem. Zajawiałeś też temat tego, że prawdopodobnie on był jedną z wielu osób, która mogła
Ej, ale czajcie, że na przykład pojawiłby się na kanale Buddy taki film od... Jestem święcie przekonany, że gdyby na kanale Buddy pojawił się film, w którym mówiłby Kamil z Ameryki, że tworzy zbiórkę, to oni by ten milion, 2 miliony zgarnęli. Uzbieraliby na bank.
doprowadzić Buddę do aresztowania. I jestem ciekawy, o co tutaj chodziło konkretnie, że jedną z wielu osób.
Głęboki? Oczywiście, że tak.
Wracamy, stary, no, do tego szacunku dla Kamila. A nie mogę się wypowiedzieć na dużo rzeczy, których może wiem, może nie wiem, ale no nie mogę mu pogorszyć tej sprawy.
Aha. Ja myślę, że on już pogarsza, nie?
To wszystko będzie wyjaśnione, jak Kamil wyjdzie.
Tak mi się wydaje.
W zasadzie nie chciał nic o tym mówić, ale wspomniał, żeby Boxdel opowiedział o Zbigniewie Stonodze, jak to się wszystko zakończyło.
Jedno, co ci mogę powiedzieć, no to niech Boxdel wytłumaczy publicznie o Zbyszku Stonodze.
Więc w sumie nie wiadomo, o co chodzi, nie ma żadnych dowodów i trochę absurdalnie brzmi to, że Boxdel w jakiś sposób pieprzyłby Buddę w ten areszt. Jak chodzi o te 20 koło dolara, które Boxdel ma wisieć temu Kamilowi USA,
<laughs> Bagietka, co masz robić? No właśnie.
Lecisz mi 20 tysięcy dolara.
I want my money Monday.
To jest to całkiem zabawny wątek. W tamtym okresie Boxdel wstawiał, że będzie chciał nagrywać ekstremalny i
O! Właśnie to jest to story, o którym wam mówiłem.
hardcore content. Zabawny wątek. W tamtym okresie Boxdel wstawiał, że będzie chciał nagrywać ekstremalny i hardcore content z imprez, no i życia w USA.
Bardzo dużo osób pisze, żeby jednak wrzucać, że chcecie zobaczyć, jak wyglądają ostre melanże, jak wyglądają imprezy na jachcie, jak to wszystko w ogóle tutaj wygląda.
Pisał, że on to w ogóle nie wie, czy polska publika jest gotowa na takie coś. Nagrywał storki, no ewidentnie zapowiadał, że takie coś się pojawi.
Cześć, cześć, Ewo, no trzymaj się. 23, no tak. Cześć, cześć.
Poodpierdalajmy.
No to podobno panowie byli tak dogadani, że Kamil USA ogarnie mu kluby albo panienki, stąd ten leak nagrania z klubu. No i w zamian za to Boxdel porobi na tym kontentu oraz wypromuje go. No i na te kluby, panienki oraz wrzucanie hajsem pieniądze wyłożył Kamil
Leć, leć, Mateusz. Leć, Mateusz. Dobrej nocy i bardzo dziękuję. 8K w dolarach, 4,5 za table of 11, 3K za dinner, 1500 za auto, gdzie mój czas? Ja nie przyjechałem do ciebie, tylko do mojego kolegi Budda.
USA. Więc Boxdel rzucał w klubie nie swoimi pieniędzmi na panie lekkich
No dobra, ale po raz kolejny to, co słyszymy i to, co czytamy, to jest wersja jednej strony. Gościa, który go nie lubi. Może z jakiegoś powodu go nie lubi, a może go po prostu nie lubi. Tyle.
obyczajów i chciał to nagrywać i wstawiać w internet, po prostu się tym chwalić, więc chyba dobra decyzja, że finalnie nic z tego nie wstawił. No ale konsekwencją tego, że nigdy żaden taki film nie ujrzał światła dziennego, nie było za tym promocji pana Kamila USA. Więc to, że włożył na to wszystko hajs pod content, to tak trochę no, nietrafiona inwestycja. Z wiadomości Boxdela wynika, że podobno to nie chciał, żeby Kamil tyle wydawał, chciał mu oddać te pieniądze, a w ogóle to jak się dogadywali, to sam Boxdel jeszcze nie wiedział, czy będzie wrzucać to na YouTube'a. Ale pomijając tę aferę dolarsową, której bliżej do kabareciku niż dramę, poczekamy jeszcze pewnie na rozwój tych zarzutów o rzekomy brak chęci pomocy przy wpłacie na kaucję, czy rzekomy udział w doprowadzeniu do aresztowania Buddy. A w międzyczasie swój rant na Buddę kontynuuje mój ulubieniec Jose Kolekcjoner.
Dobra, i Żole z kolekcjoner mnie kompletnie interesuje. Natomiast ciekawi mnie fakt, czy te taśmy na Buddę zostaną opublikowane, bo o czymś takim było wspominane jakiś czas temu i faktycznie coś takiego mogłoby ujrzeć światło dzienne. Ciekawe.